Potem był rok 44. I tu dzisiaj ja pamiętam, i może ja się mylę, ale jestem przekonany, że 21 stycznia spadł we Lwowie pierwszy śnieg. To jest taka propos dzisiejszej, tegorocznej zimy, która też śniegiem nas nie obdarzyła. A pamiętamy zimę gdzieś, ale nie wiem którego roku, kiedy szliśmy na cmentarz Łyczakowski 1 listopada po kolana w śniegu, bo i takie zimy bywały we Lwowie. I pamiętam też, że Rosjanie zaczęli chyba od marca bombardować Lwów. I jeżeli ja zanotowałem, że co 9 dni, czy rzeczywiście, to nie wiem. I któregoś dnia, nawet wypadło ten 9. dzień, wypadł 1 maja, więc jeszcze się zastanawialiśmy, czy na święto 1 maja bolszewicy będą bombardować Lwów. To znaczy, to były bombardowania malutkimi bombami, które na szczęście nie wyrządzały wielkiej krzywdy, rozbijały jedno piętro, jeden jakiś, ale rozpryskiwały się na niewiarygodną ilość odłamków. Czyli jak bomba upadła na przykład na jezdnię, to sąsiednie kamienice były takie ospowate, można powiedzieć. <clears throat> I jeszcze jedno. Te bombardowali tak zwanymi kukuruźnikami, które były pilotowane przez kobiety. A jaki sens był tego bombardowania? To jest, bo bomby były rzucane chaotycznie na całe miasto. Podejrzewam, że to Niemcom nic nie szkodziło, to chodziło o zastraszenie ludności, to chyba zastraszenie ludności polskiej. I na początku maja dwie bomby spadły na naszą kamienicę. Myśmy byli w piwnicy, w schronie, no to po takiej suterynie, która była tam trochę zabezpieczona. I sadza tak spadła na nas, że byliśmy czarni. Notabene to mieszkanie w tej suterynie było mieszkaniem kominiarza, <laughs> więc...